Trener Lecha Poznań Niels Frederiksen o Wojciechu Mońce. Zagrał świetne zawody, był naszym silnym punktem. Widzę, jak się rozwija. Pamiętam, że jak pierwszy raz zobaczyłem go rok temu na treningach, to widziałem w nim wielki potencjał. Teraz go pokazuję w pierwszym zespole. To zawsze dodatkowa wartość. Kiedy zawodnik z akademii potrafi pokazać jakość. Walczy o pierwszy skład, liczy się to, aby mieć jak najwięcej opcji. Wojtek daje tę rywalizację. I to są słowa trenera Lecha Poznań Frederiksena, który wreszcie zrozumiał, że Mońka to nasz w tym momencie przynajmniej najlepszy defensor obok Milicia. Znakomicie wygląda, to już drugi mecz, kiedy Mońka gra w pierwszym zespole i dopiero drugi mecz, kiedy gra w pierwszym składzie Lecha i od razu drugie czyste konto w sezonie, bo wcześniej grał w Pucharze, w meczu rewanżowym z Breidablikiem na wyjeździe. Wówczas także zagrał Wojciech Mońka w Lechu Poznań. I bardzo fajnie, że teraz tak dobrze wyglądał i naprawdę uchronił Lecha od straty gola. Bardzo dobrze wyglądał, to był jeden z jego najlepszych meczów w karierze i oby tak dalej, i oby Lech dalej czerpał z niego tutaj korzyści i miał satysfakcję każdy kibic Lecha, bo naprawdę Wojciech Mońka, bardzo młody, świetny defensor z Akademii Lecha, który teraz rozkwita i w najbliższych meczach najprawdopodobniej będzie grał od pierwszej minuty, bo po prostu jest w bardzo dobrej formie i teraz Lech może patrzeć jasno w przyszłość.